Więc mnie pozwij. Da się zrobić. Part 3. W następnym tygodniu jeden z chłopaków, z którymi pracuję, zostaje skrzyczany przed klientami przez Karen z powodu tego, co według niej jest naruszeniem OSHA. Twierdzi, że jako współwłaścicielka firmy jest odpowiedzialna za zapewnienie przestrzegania wszystkich przepisów OSHA, a jego oczywistym naruszeniem było noszenie przyciemnianych okularów ochronnych. Potrząsnąłem głową, wchodząc do środka i niczym T-Rex w filmie o dinozaurach przyciągnąłem uwagę Karen, która postanowiła krzyknąć do mnie, masz coś do powiedzenia ty wielka suką, a ja po prostu szedłem dalej. Powiedziałem Sue, że musi odbyć długą rozmowę z Peterem, zanim Karen zacznie wypisywać czeki, które będzie musiał zrealizować, a ona powiedziała, że ja tylko prowadzę księgi, nie angażuj mnie. Tak więc to zachowanie trwa kolejny rok i w końcu osiągnąłem swój limit. W dniu, w którym zacząłem złośliwie przestrzegać przepisów, byłem w bardzo złym nastroju. Obudziłem się z wiadomością, że mój dobry przyjaciel, dzięki któremu przeżyłem wysadzenie w powietrze w Iraku, został potrącony przez pijanego kierowcę. Nie chcąc mieć z nikim do czynienia, powiedziałem w sklepie, że będę pracował cały dzień i żeby dali mi spokój, bo ci ludzie pracują ze mną już od kilku lat i wiedzą, że coś jest nie tak. Nigdy nie myślałem, że będzie to dzień, w którym będę musiał poradzić sobie z Karen, ponieważ pracowałem w sklepie najbardziej oddalonym od głównego sklepu i znajdował się on w przeciwnym kierunku niż kasyna. Ale nie miałem tyle szczęścia, a może miałem, Peter i Karen pojawiają się, a ona wpada do piwnicy i krzyczy: Peter, spójrz na ten bałagan. Nie mam pojęcia, o czym ona mówi, ponieważ zawsze utrzymywałem dół w nieskazitelnej czystości i sprzątałem podczas pracy, tak jak wielu innych sprzątało pod koniec dnia. Jej skarga dotyczyła 50 najpopularniejszych filtrów oleju, których używaliśmy w ciągu dnia, ułożonych na moich beczkach na odpady, aby mieć do nich łatwy dostęp, dzięki czemu nie musiałem czekać, aż koledzy z góry podadzą mi filtry. Robiłem to cały czas, a Peter wiedział o tym i nigdy się tym nie przejmował, zanim zszedł na dół, rozejrzał się i powiedział mi, jakby rozmawiał z nastolatkiem, posprzątaj ten chlew. Potrząsnąłem głową i powiedziałem, że dziś nie jest ten dzień, Peter, idź dalej i zabierz ją ze sobą. To najwyraźniej rozwścieczyło Karen, która oczywiście uznała to za najwyższy brak szacunku dla niej i Petera, a on powiedział mi, że jeśli mi się to nie podoba, mogę odejść, więc wyszedłem. Teraz nie panikuj, ta historia jeszcze się nie skończyła, to tylko pierwsze machnięcie skrzydeł motyli, które rozpoczęło ogromną burzę gówna. Następnego dnia Peter dzwoni do mnie i prosi, żebym po drodze do domu wstąpił do głównego sklepu. Myślę, że zamierza mnie przeprosić za to, że dzień wcześniej jeden z chłopaków mógł mu powiedzieć, dlaczego byłem tak zdenerwowany.
Nie, nie o to chodziło. Peter zadzwonił do mnie, aby poinformować mnie, że przez następne 6 miesięcy będę na okresie próby za moje działania i przez te 6 miesięcy będę otrzymywać tylko $50 dziennie i nie będę otrzymywać normalnych $20 dziennie, które otrzymywałem za jazdę do innych sklepów. Zapytałem, czy mówi poważnie i czy poważnie zastanowił się nad tym, co robi. W tym momencie Peters pokazał swoje prawdziwe oblicze, mówiąc mi, że mam szczęście, że nie zostałem zwolniony za mój ciągły brak szacunku dla niego i współwłaścicielki Karen, że gdyby nie żałował mnie za to, że jestem niepełnosprawnym weteranem, nigdy nie rozmawiałem o moich pieniądzach z nikim, z kim pracowałem, dlaczego Peter myślał, że jestem spłukany i zdesperowany. Opierał się wyłącznie na moim wyglądzie, z tego, co mogłem powiedzieć, zwolniłby mnie dawno temu. Coś we mnie pękło i po prostu zacząłem się śmiać, zapytał mnie, co wydaje mi się takie zabawne, a ja stanąłem na swoim pełnym wzroście. Podszedłem do niego jak sierżant musztry, który ma udzielić kilku porad od ściany do ściany i powiedzieć, że powinieneś ponownie rozważyć swoje wybory życiowe i z kim decydujesz się wejść w biznes. Peter powiedział wtedy, co zamierzasz mnie pozwać czy coś, śmiało, jeśli myślisz, że możesz sobie na to pozwolić, co dostaniesz od VA, na przykład $1000 miesięcznie, wiem, jak bardzo potrzebujesz tej pracy.